Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do fragmentu, którym też dzieliłem się wczoraj podczas kazania. Fragmentu z Ewangelii Mateusza z 6 rozdziału. Jest to werset 33, w którym czytamy o tym, że Pan Jezus mówi: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Pan Jezus mówi nam, że mamy wybór. Albo szukamy Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, albo szukamy tego, co ziemskie. Zobaczcie, że każdego dnia stajemy przed wyborem, przed wyborami. Musimy wybierać wiele rzeczy. Musimy wybierać w wielu aspektach naszego życia. Ale również w tym duchowym aspekcie Pan Jezus mówi: wybór należy do ciebie. Szukaj tego, co najlepsze. Wybieraj to, co najlepsze. Jak w tym zabieganym świecie wybrać to, co najlepsze? No właśnie Pan Jezus mówi: szukaj najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie ci dodane. To wybór Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, postawienia Go na pierwszym miejscu w naszej liście priorytetów pozwala nam wybrać nie tylko to, co dobre, ale wybrać to, co najlepsze. Nie wybieramy tego, co jest tylko dobre, ale kiedy zaczynamy od szukania Królestwa Bożego w swoim życiu i stawiania Boga na pierwszym miejscu w swoim życiu, wybieramy to, co najlepsze. A więc szukając Królestwa Bożego nie wybieramy tylko to, co dobre, ale wybieramy to, co najlepsze. Dlatego bądźmy posłuszni Bożemu Słowu i w tym świecie, w którym każdego dnia musimy stawać przed wyborami, wybierajmy szukanie Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie nam dodane. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.